Siema, witajcie. Witamy was dzisiaj z moim pomocnikiem. Powiedz siema. Głośno! Głośno siema powiedz.
Siema.
<laughs> No, Ignaś jeszcze, no już nie zaspany, bo nie śpi od godziny siódmej, mamy ósmą czterdzieści, także już, już trochę czasu za nami. Eee, no ja muszę go wziąć dzisiaj po prostu ze sobą. Żona poszła do pracy, cały czas też nie może brać się wolnego na tego malucha. Z kolei już niby jest zdrowy, no ale jednak w żłobku wolą puchać na zimne i jeszcze tych dzieciaków nie dopuszczają, bo wiadomo, jedno od drugiego ciągle coś łapie. No ja mam dzisiaj warunki całkiem przyjemne, w kabinie cieplutko, więc może ten dzień spędzić oczywiście ze mną. A co dzisiaj? No jak widzicie z tyłu rozrzutnik, także mamy prawie końcówkę miesiąca, spieszymy się jeszcze przed trzydziestym, bo jak dobrze wiecie, do końca miesiąca, do końca października można stosować e, oborniki na gruntach ornych, inaczej jest w przypadku tuzów, w przypadku traw, tam można e, stosować o miesiąc dłużej, czyli do końca listopada. No a że mamy tutaj w planie te osiem hektarów jeszcze zagnoić pod kukurydzę, dlatego myślę, że to jest chyba idealny moment na to, aby temat e, oczywiście ogarnąć. Jak widzicie, e, niby jesień u nas, a tak naprawdę na drzewach jeszcze e, liści jest naprawdę sporo. E, pierwszy raz taka chyba sytuacja, że ta taka jesień e, malownicza przychodzi dość późno. Zazwyczaj od połowy października do końca października to już mieliśmy tutaj na, na naszych terenach naprawdę kolorowo. Dzisiaj jeszcze, jak widać, tych zielonych liści dość sporo. Więc no tak człowiek jeszcze nie wchodzi w ten okres zimowy, choć w nocy mieliśmy ostatnio przymrozki, nawet po minus dwa się trafiło, więc rano było to odczuwalne, zwłaszcza kiedy się wstawało o piątej do obory, czuć było już po nosie, że troszeczkę tych chłodniejszych temperatur do nas już e, zawitało. O, śpiewak się włączył już, no śpiewaj, śpiewaj, nie wstydź się. Ogólnie wam powiem, że mieliśmy dość deszczowy weekend. W piątek, z piątku na sobotę trochę popadało. W sobotę było spokoju, więc już zaczęliśmy rozwożenie obornika. No i wczoraj też w niedzielę dopadało, więc trochę tej wody, można powiedzieć, przybyło. Choć i tak uważam, że jeszcze jest jej za mało. Więc zobaczymy, jak to się w tej jesieni tutaj ukształtuje. Na razie jestem dobrej myśli, wschody są, można powiedzieć, wszędzie rewelacyjne. Ładnie powychodziło, nie ma tam jakichś mozaik. Zresztą myślę, że zrobimy też taki odcinek z wizji polowej. Może jak jutro będzie ciepło, bo jutro maluch chyba też ze mną zostaje, także pojeździmy trochę po polach.
E, I zobaczymy, jak to wygląda. Tutaj ogólnie żyto rośnie. E, posiane w najbardziej prostej metodzie, czyli e, talerzówka, siew, no i oczywiście wałowałem jeszcze po siewie. Powiem wam szczerze, naprawdę fajnie. Fajnie to wyszło, choć było naprawdę sucho, sialiśmy generalnie w pył, potem długo, długo nie było deszczu. A tu jak człowiek posiał już pszenicę, to było po dwudziestego września i przyjechał zobaczyć pierwsze wschody, jak to wygląda, to powiem wam szczerze, naprawdę byłem, e, no byłem zadowolony. Tutaj patrzę, bo generalnie poruszamy się ścieżką, e, trochę tego deszczu spadło w niedzielę i tak widać, że e, nawet jakieś tam błoto się zrobiło tutaj na tej ścieżce, co świadczy, że nawet na piachach e, trochę tej wilgoci tutaj zostanie, więc na pewno warunki będą jak najbardziej sprzyjające. Także lecimy, działamy z tematem. W sobotę połowę pola już praktycznie udało nam się tutaj ogarnąć. Myślę, że to dzisiaj na spokoju skończymy. No i pytanie, czy ten obornik przyorać, przytalerzować, ale to będziemy jeszcze decyzję podejmować, także wszystkiego zapewne się dowiecie. Także lecimy, słuchajcie, ze świeżakiem tradycyjnie szyba otwarta, bo jak wiecie, tam z odcinka jednego, no niestety w tym roku po raz kolejny udało się ukręcić niestety krzyżak. Także no, została tam wymieniona druga część wałka. Zobaczymy, na razie to pracuje. Ale na wszystko przychodzi czas, tych wałków jest tutaj pięć. No więc każdy w pewnym momencie musi się po prostu skończyć. No a świeży obornik ma to do siebie, że jest bardziej oporowy. No i adapter nie zawsze sobie w nim radzi. Dzisiaj tak do sześciu kilometrów na godzinę, ze względu na to, że mamy tutaj piasek obornika, generalnie jest w jakimś tam nadmiarze, więc można go tutaj zastosować troszeczkę więcej. Zresztą no widać sami, sami możecie zerknąć, że też tutaj piaskownica na tym gruncie, mimo że trzeci rok z rzędu ten sam kawałek ee, gnoimy, to w jakiejś tam dawce plus minus dwadzieścia ton na hektar, czyli co roku dwadzieścia ton tutaj jakiejś masy wraca. Bo siłą rzeczy, no z kukurydzy coś, coś zabieramy na kiszonkę, jak dobrze widzicie. Żadne resztki pożniwne tak naprawdę poza systemem korzeniowym do gleby nie wracają. Więc jakimś tam sposobem trzeba tą glebę z powrotem wzbogacić. Ale widzę, że coś mi słabo leci. Nie za dużo słomy się napchało. Ale dobra, zobaczymy.
Robimy tak, cofniemy na chwilę taśmę. Cofniemy taśmę, żeby z powrotem cała masa się cofnęła równomiernie. To, co się tam zaczopowało na końcu, wróci z powrotem na adapter. Akurat to jest świeży obornik, no, prosto wywieziony z obory, także tej słomy jeszcze nie przemoczonej trochę tutaj jest. Idzie od razu lepiej. Także nie zawsze wystarczy, słuchajcie, ustawić posuw na taśmie, prędkość, obroty, żeby wykręcić odpowiednią dawkę. Przy oborniku trzeba jednak to jeszcze kontrolować. Zmienimy sobie posuw teraz na mniejszy. Oho, i już sprzęgiełko zadziałało. Zobaczcie, za dużo masy poszło. Nie zdążyłem zmienić e, szybkości podawania taśmy. Tutaj fajnie, mówię, w tym ciągniku na elektrozaworach mogę to robić praktycznie z kabiny, nie trzeba nigdzie wychodzić, sterować zaworem. Eee, co się stało? No sprzęgło nam zadziałało, bo dużo masy poszło teraz na adapter, jak tata cofnął wcześniej, wiesz? No czemu? No, no bo tak się dzieje. Dobra, spróbujemy włączyć. No chyba jeszcze mi nie poszło. Trzeba wyjść zobaczyć, czy z wałkiem wszystko w porządku. Dobra, idzie dalej. Posterujemy teraz troszeczkę ręcznie. Mówię, można byłoby kombinować, ale tak naprawdę szkoda mi tych krzyżaków. Mimo wszystko, że tam sprzęgło zadziała, to i tak jednak jakiś opór większy idzie. Teraz słuchajcie, wymienię tak naprawdę wszystkie wałki. No to też jest zawsze jakiś koszt, zawsze się mówi, jeszcze pochodzi. Jakby nie patrząc, rozrzutnik pracuje już u nas od dwa tysiące dziewiątego roku. Kiczon przyjechał dopiero w roku e, siedemnastym, czyli do roku siedemnastego cały obornik rozrzucał u nas Apollo. Plus teraz ten cały okres od siedemnastego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Także cały czas działa.
Swoje już rozrzucił, mi się wydaje. Jeszcze będzie dawał. Tylko po prostu trzeba o niego dbać. Podstawowa zasada. O kurde, jak mokro na glinie. Już się nawet koła grzeje. Także trochę popadało, synek, wiesz? No i tu zawsze końcówka poprzeczniaka, to wiadomo, że się rozrzuci. Trochę mi kamera zaparowała. Zaraz ją trzeba będzie przetrzeć. Nie widzimy, co się w skrzyni dzieje. Także tak to, tak to wygląda. No już widzę, słuchajcie, że widać adapter. Także mam tu możliwość zwiększyć sobie posuw na taśmie. A dzięki temu nie musimy tutaj nie wiadomo jak zwalniać prędkości, a w miarę jako tako jesteśmy w stanie utrzymać dawkę. Piękny zapach świeżaka. Że ładujemy drugą skrzynię. Tam jak widzicie, Łukasza rozrzutnik na razie stoi, wozimy z Ignasiem sami. On gdzieś tam pojechał do Choszczna, jakieś swoje sprawy pozałatwiać. Z nami szkoda czasu, jak już maszyna jest podpięta, pogoda jest w miarę, to lepiej podziałać, jeśli nie ma nic innego do roboty. No i tak generalnie będziemy się powoli szykować już do jakichś e, jesiennych, znaczy jesienne, już mamy jesień, ale zimowych porządków, jeżeli chodzi o maszyny. Praktycznie wszystkie maszyny uprawowe mam myte na bieżąco. Od razu jak w tym roku postanowiłem, kończę pracę do mycia, bo potem tego wszystkiego nawarstwia się, a to pogoda, a to coś wyskoczy i wychodzi na to, że nie ma kiedy tego wszystkiego pomyć. A tak mówię, od razu lecimy z tematem, więc ten mi tu z tyłu zagłusza.
Ty, śpiewak. Ogólnie w ostatnim tygodniu jeszcze e, kosiliśmy trochę traw. Jakieś niecałe dwieście balotów, jeszcze siano kiszonki zrobiliśmy. Oczywiście nie nagrywałem już tego. Synuś, ścisz się trochę. To jest, kurde, ambitne dziecko. E, nie nagrywałem z tego nic, bo to zazwyczaj było takie z doskoku. Jedziemy, dobra, jedziemy. No i pyk, kamera została. Potem jakoś tam wieczorami też kosiliśmy. No i nie ukrywając, człowiek ten ostatni tydzień to tak bardziej słuchał radia, wiadomości e, pod kątem, wiecie, wyborów. No jednak tym chyba żyła cała Polska. Zastanawialiśmy się pewnie wszyscy, jak to się potoczy. Więc też słuchałem e, na bieżąco wyników komisji wyborczej, jak te wyniki spływały. No i przede wszystkim, no co dalej za tym idzie, jakiś tam podział, podział sił, e, więc zobaczymy, no najprawdopodobniej będziemy mieli, słuchajcie, inną formację rządzącą. Na ile nam to wyjdzie na plus, na ile na minus, myślę, że to dopiero czas pokaże. A dla mnie, tak jak mogę wam powiedzieć, no to sam, same odsunięcie PiSu od władzy no nie jest jakimś tam argumentem przekonywującym, no bo dalej trzeba tą politykę wspólną prowadzić. I co by nie było, to to trzeba mieć jakiś pomysł na dalsze działanie państwa i tego wszystkiego. No ale miejmy nadzieję, że to się pojawi. To się pojawi w najbliższym czasie, będziemy tą wizję widzieli. Mam nadzieję, że jako sektor rolniczy nie zostaniemy zdjęci z takiej debaty publicznej, nie zostaniemy odsunięci na, na bok w jakimś tam stopniu, tylko po prostu nadal będziemy tą przodową gałęzią, która jednak ma coś do powiedzenia w tym kraju. I mam nadzieję, że ta formacja rządząca nas po prostu no nie wykiwa, jednym słowem mówiąc, bo jak dobrze wiecie, będzie ciężko utrzymać rząd w stylu różnych frakcji, które się na tą chwilę połączyły. Jak dobrze wiecie, każdy ma swój pogląd, nie zawsze one się będą zgadzać, nie zgadzają się oczywiście. Więc no, wedle mnie będzie to wyzwanie. PiS nie mógł się poukładać z Solidarną Polską, a byli tylko we dwoje. A tu mamy chyba pięć czy nawet siedem opcji, więc no, to może być naprawdę ciekawa kadencja. Ale na razie nic nie mówię, nie krytykuję. Jak to mówią, rządzom trzeba dać szansę i zobaczymy po prostu, co z tego wyniknie dobrego, czy bądź też złego. No jeżeli będzie się działo coś złego, no to potrafimy krzyczeć, potrafimy protestować. Myślę, że będziemy na pewno korzystać z tych argumentów.
Także powiem wam szczerze, tematy mm, polityczno-partyjne myślę, że na że w sferze w ogóle internetowej, czy to Facebook, czy YouTube, nie są jakimś pożądanym tematem. Widać ten zdecydowany podział społeczeństwa i widać to też przede wszystkim wśród rolników, co dla mnie jest troszeczkę niezrozumiałe, bo albo walczymy wspólnie o, o dobro dla nas, o to, abyśmy jakoś tam wspólnie załatwili swoje sprawy, bo nie wierzę, że jeżeli mnie dotyka problem na przykład ze sprzedażą zbóż, to kogoś, który jest w innym końcu Polski, czy tam popiera, ma jakieś inne wizje polityczne, ten problem go nie dotyczy. No w to nie uwierzę, bo, bo tak naprawdę chyba każdy pilnuje swojej kieszeni. Na pewno nie uwierzę w to, że jeżeli kogoś nie dotyka problem związany z hodowlą, no to od drugiej strony jakby tego nie dotyka, no bo jakby nie patrząc, wszyscy będziemy ee, przy ograniczeniu hodowli i tak dalej mieli z tego tytułu problemy, bo nie sprzedamy zboża paszowego. No to tak jakby gałąź ciągnie gałąź ee, i ceny mają jedne wpływ na drugie, no więc to nic się nie dzieje oczywiście bez, bez przyczyny. No ale niech zobaczymy, no zobaczymy, no niech rządzą, niech rządzą, zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak długo się ten rząd utrzyma. Wydaje mi się, że w obliczu jakiejś tam globalnej sytuacji militarnej, zbrojnej, czy, czy nawet wojennej, tak by to bardziej nazwał, nam jest potrzeba stabilnego rządu, bo jak pewnie dobrze wiecie, wszyscy to obserwują i kraj, który jest wewnętrznie rozregulowany, jest po prostu krajem słabym. Tak ja to oczywiście odbieram. Możemy mieć tutaj inne poglądy, inne wizje, ale jeżeli ktoś z zewnątrz widzi, że się po prostu w środku pali ogień, no to będzie tylko ten ogień podsycać, aby doprowadzić do większego pożaru, a w efekcie e, no, jakieś tam swoje dziwne kombinacje e, stosować. Ja nie mówię tu o kombinacjach, słuchajcie, zbrojnych, militarnych, bo myślę, że do tego nam jeszcze daleko, chociaż no tak naprawdę za płotem dzieją się jakieś tam tragedie. Niemniej jednak ta wojna handlowa, ta wojna taka hybrydowa na pewno nas dotknie i przed tym nie uciekniemy. A jeżeli zacznie nam się rozregulowywać własny rynek, no to po prostu padniemy wszyscy w pewnym momencie i tym samym sposobem kraj nigdy nie będzie dążył do jakichś tam większych e, sukcesów rozwojowych, gospodarczych i tak dalej, i tak dalej. No to już wybiegam daleko w temat, ale to jest taka kwestia do, do przemyślenia. E, ja na wyborach byłem, swój głos oddałem. E, czy go oddałem słusznie, czy niesłusznie, to jest tylko i wyłącznie moja opinia, moja sprawa w tym temacie. Każdy ma tą wolność głosu, nikt nikomu nie nakazywał, nie mówił, jak ma głosować. E, ja sądzę, że głosowałem w tych wyborach ponownie na człowieka, choć to jest tak bardziej postrzegane jako wybory w skali kraju, że głosujemy na partię, no bo mimo wszystko ktoś do kogoś tam należy. Niemniej jednak Mam nadzieję, że mój głos nie został zma- zmarnowany. Jak potem widziałem, kandydat tych głosów naprawdę otrzymał bardzo dużo, zrobił bardzo dobry wynik, więc myślę, że nawet jeżeli będzie, czy będzie w rządzie, czy będzie w opozycji, to będzie na pewno nas jako rolników tutaj z naszego terenu okręgu koszalińskiego na pewno reprezentował. No jak będzie jakiś problem, to przynajmniej będziemy wiedzieć, do kogo możemy pójść i z kim rozmawiać, bo kadencja ma cztery lata, to tak się wydaje, że to jest krótko, ale każdy rok ma trzysta sześćdziesiąt pięć dni i są to dni, w których będziemy często musieli podejmować jakąś decyzję jako rolnicy, więc te decyzje też będą zależne od tych osób, które gdzieś tam zasiadają po prostu troszeczkę wyżej. A żeby mieć na to jakiś wpływ, no to trzeba jednak w tym życiu rolno-politycznym mimo wszystko uczestniczyć, zagłębiać się w temat, wyszukiwać przede wszystkim informacji, ustaw czy kwestii takich bezpośrednio, których nas dotyczą. Bo jeżeli dobrze wiecie, coś pójdzie cichaczem, gdzieś tam pod stołem, delikatnie, to tak naprawdę oberwie nam się po uszach, a nie tym państwu, którzy po prostu siedzą w domu i są tylko zdani na to, co kupią sobie w sklepie, tak? Żeby coś kupić w sklepie, my musimy to tak naprawdę czasami wyprodukować, potem sprzedać, ktoś to musi jeszcze przetworzyć i tak dalej, i tak dalej. No ale po to jesteśmy, po to powinny działać prężnie związki zawodowe, organizacje rolnicze, e, samorządy rolnicze też, które będą miały na to większy wpływ. Może nie tyle co większy, ale przynajmniej zrównoważony na zasadzie takiej, że będzie to ciało opiniotwórcze. E, jak to się mówi, nic o nas, tak naprawdę bez nas. No i powiem wam, udało się dobrnąć do końca. Jeszcze jeden rozrzutnik mi tu został, ale to już Łukasz dowiezie, bo będzie wyciągał taki bardziej zbity obornik z wybiegów, gdzie chodziły jałówki. A i tak w tym czasie już pójdę doić krowy, więc, więc jakoś tutaj się podzielimy obowiązkami. Moja druga zmiana, jak widzicie, odpoczywa. W domu musieliśmy stanąć po kocyk, żeby było wygodnie. No ale jak widać, godzina już ponad snu i nic mu nie przeszkadza. Ale co wam mogę powiedzieć, to wam powiem. Ja też tak spałem w M T Z-cie z tyłu. Tam nie wiem, kto kojarzy ten traktor, to pod spodem były akumulatory, a normalnie u góry była wyłożona ładnie gąbką taka fajna, podłużna przez całą długość kabiny właśnie deska. Było to bardzo wygodne.
E, bo tam w środku chyba pianka była, także można było i usiąść, i jak ktoś był takiego wieku jak Ignac, się śmiało wyłożył i, i nawet dało się wyspać. Jedynym takim ryzykiem, jakie mogło być, to jest, to było to, że się z tyłu otwierała ta szyba. Jak już właśnie ten e, metal był na tyle wyrobiony, no to trzeba było go tam sznurkiem zabezpieczać. E, I tak to wyglądało. W Zetorze spało się na błotniku z lewej strony, ten błotnik też dość szeroki i w miarę długi, także dało się wyspać, więc wcale młodemu się nie dziwię, takie czasy były. Teraz uważam, że traktory są dużo bardziej bezpieczniejsze, z jakimś tam mniejszym narażeniem na drgania, uderzenia, bo kabiny są amortyzowane łącznie z przodem, gdzie w M T Z-cie, w Zetorze tego nie było. No ale zobaczcie, dwadzieścia osiem praktycznie lat, człowiek też tak jeździł i nic się nie wydarzyło, nic się nie działo, więc myślę, że z pełną odpowiedzialnością takiemu brzdącowi też tutaj nic się po prostu nie wydarzy. Ogólnie wam powiem, zrobiła się fajna pogoda, cieplutko, słoneczko grzeje, e, także po tym deszczu, jak teraz taki zastrzyk ciepłych temperatur słonecznych przyjdzie, to myślę, że tutaj zboża, jak i rzepaki na pewno będą z tego tytułu zadowolone, choć w pszenicy w większości udało się wykonać pierwszy zabieg. O tyle właśnie na tej nowej działce, która tak naprawdę była jako ostatnia siana, no jeszcze troszeczkę się wstrzymujemy, no bo teraz z racji pogody, no to z żadnym zabiegiem wejść się po prostu nie da. Z drugiej strony tam tak naprawdę dopiero pszenica wyszpilkowała, więc jeszcze nie ma co jej dręczyć. Myślę, że jak będzie taki tydzień właśnie ciepłych, ciepłych dni, to na spokojnie wjedziemy, tym bardziej, że w Chociwlu znalazłem ostatnio fajnego pana, który sprzedaje mausery, także udało się zakupić dziesięć mauserów, które wrzucę na przyczepę od balotów i tym sposobem dowieziemy wodę, żeby po prostu nie ganiać tyle razy na pusto opryskiwaczem, bo dobrze wiemy, że sam przejazd opryskiwaczem zalanym, no to jest jakieś tam dobijanie maszyny, maszyny, nie da się tego ukryć. No i przede wszystkim też czas, a tak przy beczce dwa i pół tysiąca litrów, dziesięć mauzerków, to mamy cztery zalania opryskiwacza, także to już i tak jest świat i ludzie. Początkowo myśleliśmy, aby kupić beczkę, samą nawet beczkę, e, wózek, całe koła z ośką od granosystemu właśnie jeszcze, jeszcze tam mamy, praktycznie nieużywane, bo zdjęliśmy go. Ale z drugiej strony tak sobie kurczę myślę, no tą beczkę się Beczkę się kupi, ona tam kilka razy w ciągu roku posłuży. Do tego trzeba będzie postawić ją na kołach. Czort wie co z homologacją, bo zaraz ktoś by się tutaj pytał, jak to, jak to ugryźć. A mausery wrzuci się na przyczepę, kiedy są potrzebne, to są. W opryskiwaczu jest eżektor, także nie ma problemu, aby tą wodę sobie sam pociągnął. Myślę, że to nawet potrwa dużo szybciej jak zalewanie, zalewanie pompą. No i tak naprawdę te mausery można będzie jeszcze do czegoś wykorzystać tak naprawdę, więc myślę, że dobra decyzja, tym bardziej, że chyba bardziej budżetowa, bo za beczkę myślę, że około dyszki w takiej dobrej stanie by trzeba było jeszcze położyć. Mówię oczywiście o samej beczce bez podwozia, a Mauser za sztukę wyszedł trzysta dwadzieścia złotych, więc no różnica jest duża, pojemność praktycznie ta sama. Fakt, że te mausery, no wiadomo, trzeba będzie zapełnić, przemieniać węże i tak dalej, i tak dalej, ale na tyle zabiegów, ile się robi w gospodarstwie, to, to myślę, że to i tak nie będzie żadnym, słuchajcie, problemem. Zresztą wielu rolników na, na YouTubie też pokazuje, R S M przecież trzymacie też w Mauserach i generalnie to działa, sprawdza się, więc dlaczego u nas miałoby to nie zadziałać, drodzy widzowie. E, tutaj jeszcze na koniec odcinka zbliżam się do działki, na której e, posiałem jęczmień. Chcę wam go tak pokrótce zobrazować z ciągnika. Powiem wam, że bardzo ładne boisko, można powiedzieć, się zrobiło. Mimo że siany dwudziestego września, to zobaczcie, jak ładnie, zieloniutko, praktycznie e, gleba już jest w całości przykryta. Także nie spieszyliśmy się z siewem, a mimo wszystko i tak wyszedł bardzo równo. Na razie nie widzę żadnych przebarwień, czyli mróz, ten przymrozki mu nie dokuczyły. Myślę, że z zabiegiem też się wstrzeliliśmy w dobry termin, więc tutaj chwasty łącznie z robakiem zostały potraktowane jednorazowo. No i czekamy, zobaczymy. Tak się zastosowałem do porad, które mi tutaj wielu znajomych udzieliło. Nie spiesz się, poczekaj, a na pewno będziesz zadowolony. No i może to jest jakieś wyjście z tej sytuacji. Także tak wam to mniej więcej mogę powiedzieć. I tutaj przy okazji, jak już też jestem, po prawej stronie rzepak, e, też praktycznie korona jest tutaj naprawdę, znaczy korona, no o koronie jeszcze nie możemy mówić, aczkolwiek też jest bardzo ładnie przykryte, praktycznie wschody w stu procentach, nie ma jakichś tam placów na glinie, że coś nie wyszło. E, więc naprawdę mimo orki, mimo zaawansowanych takich warunków w tym roku, chociaż do orki nie było tak źle, nie chcę już teraz tego powielać, bo mówiłem o tym w chwili, kiedy tam wynajmowaliśmy ciągnik i e, wykonywaliśmy orkę, aczkolwiek no zawsze wielu z was mówi, że strip till, że bezorkowo, bo czas, bo woda, bo wilgoć i tak dalej, i tak dalej, a tu zobaczcie, naprawdę bardzo ładnie Bardzo ładnie to wygląda, także jestem zadowolony, ale tak jak wspomniałem na początku odcinka, zrobimy taki przejazd, yy, pokażę wam poszczególne odmiany, jak powychodziły, chociaż tam czy odmiana taka, czy owaka, myślę, że przy wschodach nie ma to żadnego znaczenia. Będziemy to oceniać dopiero później, będziemy oceniać przezimowanie, bo myślę, że to są najistotniejsze fakty. A to, czy powschodziło, to wydaje mi się, że to i tak powschodzi. Praktycznie rozsiejcie sobie gdzieś kawałek zboża jakiegokolwiek przed domem, nawet na polbruku i niech to dostanie wilgoci, to i tak wam to skiełkuje, tak wam to wyjdzie, że, że tutaj nie ma nad czym się tak naprawdę zastanawiać. No nic, to byłoby na tyle dzisiejszego odcinka. E, spróbuję nagrać coś jeszcze mm, z mieszania tego obornika oczywiście na tamtej działce. Zobaczymy, jak będę miał czas, możliwości, to na pewno to zrobimy. A tym samym wracam już na gospodarstwo e, i bierzemy się teraz za roboty fizyczne. No i Miśka trzeba obudzić, bo w traktorze sam nie zostanie. Dobra, trzymajcie się, na razie.